Cześć, cześć, następne wideo. Wujek Timo wstał i chciał zjeść potatoes, ale nic z tego. Ryż też ci nie damy zjeść. Czy ty możesz zjeść to, co ja chcę? Nie, ty chcesz jeść ryż. <laughs> Aha, ten ryż je. Rozumiem. Cudownie. Oni nie jedzą tego, co jest ugotowane, oni jedzą to, co jest... Yy... To, co ja nie chcę, żeby oni jedli. No dobra, spoko. Teraz zabawa, no bo musi się bawić przecież. Aha, no bo jego Joy jest mała. Co ona robi? Cześć, cześć! Nienawidzę cię. <laughs> Okej. Gdzie ona idzie teraz? Aha, bo tu jest srebro. Rozumiem. Teraz ona się nienawidzę go. No chociaż w podkowy pogram. Kop, kop, a garb ci sam wyrośnie. Escape pod. Uwaga. No to się wydarzyło. Escape pod, zaraz zobaczymy. Najpierw trzeba zbudować łóżeczko. Ok. Kończymy tutaj zabawę. Trzeba zbudować łóżeczko szybko. Trzeba zbudować... Trzeba zbudować tak naprawdę więzienie. Zrobimy ze stali. Tak naprawdę łóżeczko zbudujemy tutaj. Ok, pani Habanero tutaj. A on wyczyści. Nie, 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 nie. Ty masz... Tak, tak, ty masz to budować. Okej. Teraz idziemy do Escape Pod. I ta osoba cierpi. Yy, jest bardzo źle. Więc wujek Timo, zapierniczaj tutaj.
Ok, ona będzie budowała ze stali. Dobrze jest. Teraz zrobiliśmy więzienie. For prisoners i medyczne. Ok, wujek Timo. Capture. Bierzemy go. I bierzemy go do, tą osobę tutaj. Do naszego więzienia nowego, wspaniałego. I teraz go leczymy. Jaki jest mój skill w ogóle w leczeniu? Niezły. Ale ona buduje jak szalona. To, to, ta pani jest fantastyczna. Wyleczyliśmy go, tak? Dobra jest. Teraz go naciskamy i robimy prisoner i chcemy, żeby on chat and recruit, to znaczy, żeby rozmawiać z nim i go zrekrutować. Jeżeli on odmówi rekrutacji do naszego plemienia, to jemu się nie zmienia na gorszy y, y, wizerunek nasz, y, socjalne punkty. Natomiast jak on, y, ona mnie, wujka Tima, powie da kosza, no to jest zdecydowanie gorzej wtedy. Dobra, potrzeba nam znowu, zawsze nam brakuje tutaj drewna. Co my teraz robimy research? Aha, ciuchy. Bardzo, ciuchy są bardzo ważne, zresztą wszystko jest bardzo ważne w tej grze. Raid! Trzech ludzi? Pistolet, pistolet, maczuga. Okej, no to w następnym wideo ginę marnie. Do zobaczenia w następnym wideo, gdzie będę klnął w żywy kamień. Okej, pa pa.